Hejka, dzisiaj pokażę Wam moją popołudniową rutynę w weekend, a dokładniej produktywną rutynę w sobotę. Popołudnie zaczynam od zjedzenia obiadu, mniej więcej tak o godzinie 13, czasami też może i później. Wchodzę wtedy na dół i podczas jedzenia albo przeglądam telefon, jakieś social media, albo po prostu rozmawiam z rodzicami. Po obiedzie idę do pokoju tak troszkę pochillować i oczywiście wzięłam sobie na poobiednią przekąskę loda i tym razem loda Ekipy. Mogę Wam powiedzieć, że testowałam już obydwa smaki, ten sorbet truskawkowy i cytrynowy, ale bardziej do gustu mi przypadł ten truskawkowy. Możecie napisać na Instagrama, jaki smak Wam bardziej smakuje. Jedząc przeglądam sobie telefon, odpisuję na wiadomości na Instagramie, przeglądam TikToka lub inne social media. Po krótkim odpoczynku czas na sobotnie porządki w pokoju. Często pytacie, jak ja to robię, że mam tak czysto. Odpowiedź jest prosta. Staram się codziennie ogarniać pokój, a raz w tygodniu robię takie dokładne porządki. I podczas takich dokładnych porządków zmieniam pościel, sprzątam dokładnie toaletkę, jak widzicie wszystko zdejmuję, myję lustro, blat. Ja po prostu lubię, jak jest wszystko tak ładnie poukładane. I tak wszystkie rzeczy wracają na swoje miejsce, staram się, żeby były ułożone kolorystycznie. Myślę, że to wtedy bardzo fajnie wygląda. Raz w tygodniu myję też moje pędzle do makijażu. Do mycia używam najczęściej jakiegoś żelu do mycia twarzy i osuszam ręcznikiem papierowym i też odkładam do wyschnięcia na bok. Później sprzątam moje biurko, odkładam laptopa na półkę i przecieram blat na mokro. Moja ulubiona ściereczka do takich rzeczy to taka fioletowa z Vileda, jest ona niezastąpiona. Raz w tygodniu też układam sobie rzeczy w biurku i w szufladzie, bo podczas zdalnych lekcji często robi mi się taki dość duży bałagan. Nie pokazuję Wam tutaj wszystkiego, bo ten filmik trwałby bardzo długo. Może nagram kiedyś odcinek Clean With Me. Możecie napisać, czy chcielibyście taki odcinek.
No i tak to mniej więcej u mnie wygląda. Trochę tych półek mam do ogarnięcia, często też zmieniam dekoracje w moim pokoju. I tutaj zabawiłam się w Spidermana, praca na wysokościach. W sobotę wymieniam też wodę mojej gałęzatce, tutaj dodawałam już odżywkę. No i też podlewam swoje kwiatki, o dziwo jeszcze żyją, wyjątkowo długo. Na sam koniec odkurzam podłogę i muszę przyznać, że nie lubię tej czynności robić. Przynoszę też i odkładam do szafy wyprane i wyprasowane ubrania. W szafie staram się trzymać porządek, chociaż czasem różnie w niej bywa. Takie porządki w pokoju zajmują mi maks do 1,5 godziny. I gdy już skończę, czytam jakąś książkę. Tutaj akurat czytałam lekturę Kamienie na szaniec. I akurat tą książkę zaczynamy przerabiać od poniedziałku. W weekendy też odrabiam lekcje, których nie zrobiłam w piątek, aczkolwiek staram się wszystko odrobić w piątek, by na weekend mieć taki po prostu wolny czas odpoczynku. W soboty też najczęściej jeżdżę na zakupy spożywcze i nie tylko. Tutaj akurat byłam w sklepie Action i Rossmann. Action kupiłam kolejne markery do kaligrafii, a w Rossmannie błyszczyk i zestaw do brwi z kolekcji Wersow. Jak jest ładna pogoda, spędzam czas w ogrodzie, bawię się z moimi zwierzakami, przeglądam też telefon, robię różne foty na Instagrama, na który Was oczywiście zapraszam, nazwa Szkieletonka. Tam staram się być z Wami na bieżąco i oczywiście staram się zawsze odpisywać na Wasze wiadomości.
I tak właśnie wygląda moja sobotnia popołudniowa rutyna. Wiem, że takie odcinki bardzo lubicie i oczywiście jeśli Wam się ten odcinek spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, bo to bardzo motywuje do dalszego nagrywania. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!